Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najbardziej tajemniczą rzecz, słuchajcie, w całym Pet Simulatorze. Coś, co jest naprawdę mega tajemnicze, słuchajcie, i coś, co znalazłem i na YouTube, i na TikToku. W każdym razie, moi drodzy, jest to najbardziej tajemnicza rzecz, ponieważ, moi drodzy, pokazuje to zakazane, ukryte jajko, słuchajcie, w takim sekretnym miejscu na mapie, słuchajcie, gdzie można wejść i to jest naprawdę mega tajemnicze. W każdym razie zobaczymy to dzisiaj na odcinku, więc pokażę wam dzisiaj naprawdę fajnie tajemnicze, słuchajcie, rzeczy. W ogóle zobaczymy, słuchajcie, parę tajemniczych rzeczy, słuchajcie, które naprawdę wam się spodobają i będą naprawdę tajemnicze i naprawdę, słuchajcie, będziecie zaskoczeni w ogóle, że coś takiego istnieje. W każdym razie pamiętajcie na początku, żeby koniecznie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem, aby koniecznie napisać w komentarzu wasz nick, słuchajcie, z Robloxa, ponieważ cały czas jest konkurs na tego pięknego, słuchajcie, Sky Surfera, o tego tutaj, Star Surfera, przepraszam. I coś, słuchajcie, jeszcze tutaj dorzucimy. W każdym razie naprawdę jest fajna stawka, więc pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i wasz nick z Robloxa, słuchajcie, w komentarzu i też, moi drodzy, koniecznie wbicie na Discorda, link, słuchajcie, w opisie tego filmu, tam, słuchajcie, jestem ja i tam jest taki, słuchajcie, fajny Discord, więc polecam wam, słuchajcie, tam wbić. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj naprawdę zobaczymy coś mega, mega tajemniczego, słuchajcie, coś, co naprawdę dla mnie jest mega tajemnicze, więc naprawdę, słuchajcie, to zobaczymy. W każdym razie będzie naprawdę, naprawdę, słuchajcie, fajnie, ponieważ, moi drodzy, istnieje pewien sekret pokazujący, słuchajcie, że za tymi drzwiami któregoś, słuchajcie, z tych budynków kryje się, słuchajcie, cały nowy świat i nowe jajko, słuchajcie, i zobaczymy właśnie dzisiaj to. I dzisiaj, słuchajcie, to sprawdzimy, bo, słuchajcie, podobno to doszło, słuchajcie, w nowym update'cie właśnie ostatnim. I to jest takie troszkę w ramach tego, że nie było update'u, słuchajcie, no w tą sobotę, to, moi drodzy, Preston dodał nam taki specjalny sekret. W każdym razie zobaczymy to dzisiaj, ale na samym początku klasycznie, słuchajcie, pójdziemy sobie zrobić wróżbę odcinka i zobaczymy, czy mamy dzisiaj szczęście, czy może dzisiaj szczęścia nie mamy, więc pójdziemy, słuchajcie, sobie do Tech Shopa. No i słuchajcie, teraz czas aktywować nasze szczęście, może dzisiaj się coś uda. Dobra, słuchajcie, Ultra Lucky jeszcze raz aktywujemy, więc proszę, Ultra Lucky, naprawdę, Preston, proszę. Tyle już tych twoich jajek otwieram, słuchajcie, może to Preston znosi te jajka w ogóle. Ej, to może on to znosi. Ej, bez jaj, może to Preston znosi te jajka. Albo nie, dobra, słuchajcie, dobra, w takim razie otwieramy sobie na początku od tego tańszego jajka, więc otwieramy sobie, uwaga, otwieramy sobie Preston, proszę, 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 mamy Blibo the Alien, no nie, tak nie chcę, dobra, coś lepszego, teraz to za 62 miliony, dobra, Preston, naprawdę wiem, że ty, chłopie, znosisz te jajka, ale dobra, teraz coś lepszego, coś lepszego, kurczę, nie, no Glibo, nie chcę już tych Glibo, Blibo i dziwnych, dziwnych alienów. Aha, ktoś chce trade, Kapix, dobra, damy z nim trade. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz to jajko, naprawdę, ja wiem, że to jest dobre jajko, słuchajcie, to jest dobre jajko, tylko trzeba mu troszkę pomóc i naprawdę coś dobrego będzie, kurczę, nie no, coś lepszego, proszę, dobra, jeszcze otwieramy, jeszcze otwieramy, nie, ja chcę mieć szczęście, słuchajcie, naprawdę, proszę, no żeby coś dobrego wypadło z tego jajka, naprawdę, no proszę, dobra, Preston, jeszcze mam dwie szanse, jedną szansę mam, o nie, proszę, Preston, ostatnia szansa, proszę cię, chłopie, proszę, nie, no Glibo, słuchajcie, ja mam jakiegoś pecha dzisiaj, naprawdę, jestem jakimś pechowym, słuchajcie, otwieraczem jajek, naprawdę, nic mi nie wypada. Ale dobra, moi drodzy, przejdźmy do tego, co was najbardziej interesuje i tak samo, słuchajcie, jak mnie, czyli nasz wielki sekret Pet Simulatorze, słuchajcie, który właśnie, ja w ogóle na początku wam coś pokażę w ogóle, Ponieważ, słuchajcie, moi drodzy, jest szansa chyba, żeby zobaczyć w ogóle pod mapą, słuchajcie, jajka. Pamiętacie, kiedyś otwieraliśmy jajka pod mapą, to słuchajcie, pójdziemy sobie do pewnego miejsca, gdzie, słuchajcie, będziemy mogli, jeszcze zanim sprawdzimy ten sekret tutaj, słuchajcie, to pójdziemy do pewnego miejsca, gdzie jest naprawdę mega fajna sprawa, ponieważ, słuchajcie, chyba spróbujemy wyjść poza mapę, dokładnie tak, moi drodzy, i zobaczcie, jak pójdziemy sobie tutaj i teraz, moi drodzy, zanim pokażę wam ten główny sekret związany z tamtym budynkiem, słuchajcie, który jest naprawdę mega tajemniczy, słuchajcie, to pokażę wam coś, o czym wie naprawdę mało graczy, słuchajcie, czyli, moi drodzy, pewne sekretne miejsca i, moi drodzy, jak się przebugować, słuchajcie, spróbujemy się teraz przebugować, słuchajcie, pod mapę, nie wiem, czy to mi się uda, słuchajcie, ale jak to się uda, to naprawdę będzie to mega kozackie, słuchajcie, więc teraz zróbcie dokładnie to samo, co ja, słuchajcie, ponieważ, słuchajcie, pokażę wam, jak to zrobić krok po kroku i spróbujemy, słuchajcie, później się przebugować pod mapę, więc, słuchajcie, spróbujcie teraz zrobić krok po kroku to samo, co ja teraz robię, bo naprawdę, moi drodzy, jak się nam uda to zrobić, to, słuchajcie, to będzie naprawdę mega kozackie, ponieważ, słuchajcie, będziemy latać pod mapą. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie jest to związane z tym miejscem i teraz patrzcie uważnie, jak ja to robię i zróbcie dokładnie to samo, co ja. Tutaj, zobaczcie, jak pójdziemy sobie tutaj teraz, to musimy wskoczyć tutaj, tutaj i teraz, słuchajcie, musimy sobie pójść tutaj, ojej, czekajcie, jeszcze raz. I teraz, moi drodzy, trzeba wskoczyć tutaj, dobra, jesteśmy tutaj i teraz zobaczcie, jak weźmiemy sobie naszego hoverboarda, to uwaga, teraz, moi drodzy, możemy sobie, uwaga, odpalamy hoverboarda i musimy tutaj, słuchajcie, wlecieć tak do góry, jeżeli nam się uda, to, słuchajcie, trzeba trochę popróbować, ale tutaj się, słuchajcie, da wlecieć, o, udało się, słuchajcie, jesteśmy tutaj, dobra, jesteśmy, słuchajcie, tutaj i teraz, moi drodzy, jesteśmy na samym skraju mapy i teraz, słuchajcie, spróbujemy przebugować się pod mapę, dokładnie tak, moi drodzy, słuchajcie, nie wiem, czy to jest możliwe, ale widziałem, słuchajcie, że komuś się to udało, więc będziemy, słuchajcie, próbować się przebugować poza mapę, ponieważ, słuchajcie, tutaj właśnie można się dostać tak, jak my się dostaliśmy, ale tutaj, widzicie, już tutaj się spadnie, więc musimy pójść w drugą stronę, ponieważ, moi drodzy, jak się tam pójdzie dalej, to się spadnie i do tego nam, słuchajcie, się przyda hoverboard. Bardziej, słuchajcie, dzięki hoverboardowi możemy się tak przyciskać fajnie i teraz, słuchajcie, spróbujemy tutaj wyjść poza mapę, ale widzicie, tutaj jest pewna blokada taka, więc musimy tutaj, słuchajcie, spróbować przejść i przeskoczyć, o tutaj, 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 ojej, ojej, dobra, jesteśmy tutaj i hoverboardzik teraz, tylko że ojej, oj, uda się, uda się, uda się, uda się, dobrze, dobrze, jesteśmy, dobra, udało się, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, trudno jest teraz wyjść tutaj poza mapę, ponieważ, słuchajcie, o, zobaczcie, to jest ogólnie taka mega fajna kryjówka, o tutaj, widzicie, jak szukacie jakiejś byście grali wchowanego z jakimś waszym znajomym, to tutaj, moi drodzy, jest chyba najlepsza kryjówka do schowania się. W każdym razie, moi drodzy, musimy teraz spróbować jakoś tutaj wylecieć, ponieważ, słuchajcie, jak teraz sobie zdejmiemy hoverboarda, to może, słuchajcie, uda nam się stąd jakoś wyjść czy coś. Oho, uda się może? Nie, słuchajcie, chyba się nie uda tutaj. W każdym razie, dobra, słuchajcie, nie będę teraz cały czas próbował, ale, moi drodzy, może się uda tutaj jakoś, słuchajcie, słuchajcie, hoverboard teraz i teraz hoverboard, czekajcie, słuchajcie, no nie wiem, czy się uda, słuchajcie, jakoś stąd wyjść. W każdym razie, słuchajcie, ja tutaj pilnie szukam jakiejś drogi, żeby wyjść poza mapę, ale dobra, moi drodzy, nie o tym dzisiejszy odcinek, ponieważ, moi drodzy, zaraz wam pokażę jednego z wielu TikToków o pewnym tajnym miejscu i zobaczcie, moi drodzy, teraz uważnie na to, co zobaczycie. A więc, słuchajcie, zobaczymy sobie teraz fragment filmu od Manar Simulator, słuchajcie, który właśnie przytoczył takiego jednego, słuchajcie, TikToka. Mamy tutaj, słuchajcie, jakąś osobę, która podchodzi do tego, słuchajcie, niebieskiego budynku, zobaczcie, podchodzi do niego bardzo blisko i teraz, zobaczcie, dotyka drzwi, widzicie, on teraz dotyka tutaj tych drzwi, ma ze sobą jakiegoś, słuchajcie, tam kotka, ale to jest nieważne, dotyka, zobaczcie, drzwi i ma poziom, słuchajcie, od Impossible, chociaż nie wiem, czy to jest ważne, ale dotyka tych drzwi, zobaczcie, I teraz, moi drodzy, wpisuję coś takiego jak knock knock, czyli, moi drodzy, puk puk po angielsku. Knock knock, zobaczcie, i to jest ogólnie mega dziwne, zobaczcie, ale to, co się teraz stanie, jest jeszcze dziwniejsze, zobaczcie, knock knock. I teraz patrzcie na to, moi drodzy, wpisuję knock knock, dotyka drzwi i teraz to ja się teleportuję do jakiegoś dziwnego miejsca, gdzie jest jakieś dziwne jajko, zobaczcie na to, co to może być, słuchajcie. To jest jakieś dziwne jajko, moi drodzy, z napisem: te pety zostaną niedostępne, moi drodzy, od, słuchajcie, soboty 18 i mamy tutaj jakieś dziwne jajko i mam tutaj napisane, że update został przesunięty, więc dodałem to do tego serwera. No i że, moi drodzy, macie taką przysługę od Prestona i że dodał, słuchajcie, to Preston i czy wy to widzicie? To jest chyba najdziwniejsze jajko, jakie w życiu widziałem, ale jest to, moi drodzy, chyba jajko, zobaczcie, jaki to jest Pog Egg. Pog Egg, zobaczcie, co to w ogóle jest. Mam tutaj za 11 bilionów, ale naprawdę jest to chyba najdroższe jajko. Jest to, moi drodzy, generalnie mega dziwne, ponieważ faktycznie to było wszystko z Pet Simulatora, więc jakby, słuchajcie, ta strefa faktycznie istniała, więc zaraz sobie, słuchajcie, sprawdzimy. Więc tak, to był, słuchajcie, ten błękitny budynek, chyba ten tutaj, zobaczcie, chyba ten budynek dokładnie tutaj. Więc teraz tak, schodzę, słuchajcie, z tego hoverboardu, więc słuchajcie, dobra, idziemy tutaj, podchodzimy bardzo, ale to bardzo blisko tych drzwi, tak żebyśmy ich dotykali, zobaczcie, dotykamy teraz tych drzwi, można tak ewentualnie troszkę spróbować się przebugować. I wpisujemy, słuchajcie, teraz na czat knock knock, okej, tak, o czekajcie, troszkę źle wpisałem, knock knock, okej, wpisałem w takim razie knock knock i uwaga, klikamy ok, no i dochodzimy do tego drzwi, dochodzimy i uwaga, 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 coś, słuchajcie, coś chyba mi tutaj nie działa na razie, zobaczcie, tutaj coś tutaj jest nie tak, ale słuchajcie, skąd była ta strefa w takim razie, ej, zobaczcie, nic, coś mi nie działa, może mam za mały level, bo tam było impossible ten level, zobaczcie. Tak, słuchajcie, może że ja mam za mały level na to, w sumie nie wiem, moi drodzy, ale naprawdę widzieliście to, ten gość się faktycznie przeteleportował, słuchajcie, spróbujcie wy to zrobić i dajcie mi znać w komentarzu, słuchajcie, czy to wam zadziałało, ponieważ to strasznie tajemnicza sprawa. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle. Pamiętajcie, żeby koniecznie, słuchajcie, zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i moi drodzy, elo, cześć, papa i siema.